Witajcie kochani. Dzisiaj z naszego pięknego Józefosławia mamy taki komunikat. To jest ten czas, to jest ten moment, kiedy postanowiłam poszukać bliźniaka genetycznego. Już Wam mówię, o co chodzi. Chciałabym znaleźć rodziców dzieci z tą wadą genetyczną, która wyszła u Piotrusia, w celu rozmowy, w celu takiej porad, no po prostu żebyśmy się wspierali i jakoś pomagali sobie nawzajem. Wadliwy gen wpiszę w komentarzu, bo jest to taka nazwa, że ja po prostu nie pamiętam. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Drodzy Państwo, odkąd mam wynik badania WES, jest mi strasznie ciężko. Proszę mi wierzyć, że ja też będę wymagała terapii. Muszę się do tego przyznać, bo ta świadomość, że jest to genetyczne, no nie jest to tak, że po prostu człowiek zapomni i żyje. Nie, nie, myślałam, że tak jest, ale jednak nie, jednak tutaj trzeba pomocy, ale ja się staram trzymać dla syna i dla siebie i w ogóle dla mojej rodziny, bo ja mam dla kogo żyć i chcę żyć, no, ale chcę pomóc mojemu synkowi jeszcze jakoś w inny sposób, jeśli się da. Może przez kontakty z rodzicami dzieci właśnie z tą wadą genetyczną. Zobaczymy, może to mi jakoś ulży w tym takim myśleniu, że jednak to jest to. Kochani, na sam koniec proszę Was o udostępnianie tego filmu wszędzie, gdzie się da. Być może znajdę takich rodziców w Polsce, być może są gdzieś za granicą. Być może nie jest tak, że akurat z tym genem mój synek jest jedyny na świecie, jak to usłyszałam od lekarza. Nie wiem. W każdym razie siła internetu jest ogromna, więc liczę na jakąśkolwiek pomoc w tej kwestii. Na sam koniec pozdrawiam Was i zobaczcie, dzisiaj Wam pokazuję Piotrusia, ale muszę Wam powiedzieć, że u nas to jest tak, że to ja podążam za nim, a jak on gdzieś sobie wybierze jakiś kierunek, gdzie on chce iść, to trzeba za nim biec. Więc mamy dzisiaj fit po prostu spacerek, <laughs> jak ja to mówię. Dobrze, kończę. Proszę o udostępnianie. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału, bo będzie się robiło coraz ciekawiej. Będzie dużo, dużo o autyzmie, bo u naszej rodzinie właśnie u syna jest autyzm. No i nazwę genu zobaczycie w komentarzu. Udostępniajcie. Być może tacy rodzice się znajdą z takim dzieckiem. Bardzo bym chciała.